Dzień dobry, witamy. Sprawdzone pewne auta. Kolejna Toyota hybryda, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Salon Polska, serwisowana do samego końca. Wersja Active. Pokażemy ją najpierw e, wizualnie. Elementy. Przednia maseczka bez odprysków, bez dołków. Przedni zderzak też jest bardzo ładny. Błotniczek. Perfekt. Oponka jest zimowa, Fulda z dwudziestego trzeciego roku, trzydziesty ósmy tydzień. Lustereczko leciutko w tym miejscu jest przytarte, bardzo mało widać. Drzwi bez wgniotek, zagięć. Prawy tył również. Próg niepopękany, nieporysowany. Prawy tylny błotnik też bardzo ładny. Na dachu nie ma żadnych śladów po gradobiciu. Tylna opona Fulda, także zimówka. I zobaczmy tylny zderzak. Tu, w tym miejscu małe zarysowanie. Mamy czujniczki parkowania tył oraz przód. Oraz w tym miejscu też jest małe zarysowanie. Tylna klapa bardzo ładna. Lampy niepopękane.
Wnęka bagażowa niezniszczona, niezrysowana, tak jak nieraz w niektórych kombiakach. Błotnik, lewy tył. Wszystko ładne. Drzwi tylne, lewa strona też perfekt. Przednie również. Próg niezniszczony. Lusterko ładne. Oraz przedni lewy błotnik perfekcyjny. Zobaczymy środeczek. Wnęki nie są zniszczone. Boczki również ładne. Środek lekko do przeprania. Prawa wnęka tylna idealna. Przód też próg niewytarty od wsiadania i wysiadania. Boczek niezniszczony. Fotele niepodziurawione, niepoprzecierane. Tu również wnęka nie jest zniszczona od wsiadania, wysiadania. Fotel też bardzo ładny. Kierownica wielofunkcyjna. Klimatyzacja dwustrefowa. Automatyczna skrzynia biegów. Systemy przełączania ekonomiczny, normalny oraz sport. Bezkluczykowe odpalanie. Radio z bluetoothem, możliwość podłączenia telefonu. Silniczek bez jakichkolwiek wycieków, bez czyszczenia, przykurzony od użytkowania.
Książka serwisowa. Ostatni wpis w Toyocie w czerwcu trzystu czterdziestu dziewięciu tysiącach kilometrów. Więc zapraszamy, sprawdzone pewne auta. Nasze konta znajdziecie na Facebooku, YouTubie, TikToku oraz Instagramie. Ogólnie co dwa tygodnie mamy nowe dostawy Toyot Hybryd. Zapraszamy.